Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem, i z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Mądrość Syracha, rozdział trzydziesty ósmy, wersety od dziewiątego do dwunastego. Synu, w chorobie swej nie odwracaj się od Pana, ale módl się do Niego, a On cię uleczy. Usuń przewrotność, wyprostuj ręce i oczyść serce z wszelkiego grzechu. Ofiaruj kadzidło, złóż ofiarę dziękczynną z najczystszej mąki i hojne dary, na jakie cię tylko stać. Potem sprowadź lekarza, bo jego też stworzył Pan. Nie odsuwaj się od niego, albowiem on jest ci potrzebny. Księga Micheasza, rozdział piąty.
A ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś spośród plemion judzkich. Z ciebie wyjdzie mi ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od, poczę- od początku, od dni wieczności. Przeto Pan wyda ich aż do czasu, kiedy porodzi mająca porodzić. Wtedy reszta braci jego powróci do synów Izraela. Powstanie on i paść będzie mocą pańską w majestacie imienia Pana Boga swego. Osiądą wtedy, bo odtąd rozciągnie swą potęgę aż po krańce ziemi. A ten będzie pokojem. Jeśli Asyria wtargnie do naszego kraju, jeśli stąpać będzie po naszych pałacach, wzbudzimy przeciw niej siedmiu pasterzy i ośmiu książąt ludu. I będą paść kraj Asyrii mieczem, a kraj Nimroda pałaszem. Tak ocali on od Asyrii, gdy ona wtargnie do naszego kraju, gdy stąpać będzie w naszych granicach. Wówczas będzie reszta Jakuba wśród wielu ludów, jak rosa zesłana przez Pana, jak obfity deszcz na trawę, które nie pokładają nadziei w człowieku, ani się na synów ludzkich nie oglądają. Wówczas będzie reszta Jakuba między narodami wśród wielu ludów, jak lew między zwierzętami lasu, jak lwiątko między, dy, między trzodami owiec, co gdy przychodzi, tratuje i rozdziera, a nie ma takiego, kto by ocalał. Ręka Twoja triumfuje nad Twymi wrogami i wszyscy nieprzyjaciele Twoi będą wycięci. I w owym dniu wyrocznia Pana wyniszczę konie Twoje spośród Ciebie i zniszczę Twe rydwany. Wytracę miasta Twego kraju i zburzę wszystkie Twoje twierdze. Odejmę czarodziejstwa z Twej ręki i wieszczbiarzy już w Tobie nie będzie. Wytracę spośród Ciebie rzeźby Twoje i stele, i już nie będziesz oddawać pokłonu dziełom swoich rąk. Porywam spośród Ciebie Twe aszery i wyniszczę Twoje posągi, tak w gniewie i w uniesieniu dokonam pomsty nad narodami, które nie były posłuszne. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział dziewiętnasty, wersety od trzynastego do piętnastego. Wtedy przyniesiono mu dzieci, aby włożył na nie ręce i modlił się za nie, a uczniowie szorstko zabraniali im tego. Lecz Jezus rzekł: Dopuśćcie dzieci i nie przeszkadzajcie im przyjść do mnie, do takich bowiem należy Królestwo Niebieskie. Włożył na nie ręce i poszedł stamtąd.
List świętego Pawła do Rzymian, rozdział pierwszy, wersety od ósmego do piętnastego. Na samym początku składam dzięki Bogu mojemu przez Jezusa Chrystusa za was wszystkich, ponieważ o wierze waszej mówi się po całym świecie. Bóg bowiem, któremu służę w głębi mego ducha, głosząc Ewangelię Jego Syna, jest mi świadkiem, jak nieustannie was wspominam, prosząc we wszystkich modlitwach moich, by kiedyś wreszcie za wolą Bożą nadarzyła mi się godna sposobność przybycia do was. Gorąco bowiem pragnę was zobaczyć, aby wam użyczyć nieco daru duchowego dla waszego umocnienia. To jest, abyśmy się u was nawzajem pokrzepili wspólną wiarą, waszą i moją. Nie chcę też, byście nie wiedzieli, bracia, że wiele razy miałem zamiar przybyć do was, ale aż dotąd doznawałem przeszkód, aby zebrać nieco owocu także wśród was, podobnie jak wśród innych pogan. Jestem przecież dłużnikiem tak Greków, jak i barbarzyńców, tak uczonych, jak i niewykształconych. Przeto co do mnie, gotów jestem głosić Ewangelię i wam, mieszkańcom Rzymu.
W Bogu uwielbiam Jego słowo, Bogu ufam, nie będę się lękał. Bądź uwielbiony Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.